Czwórka Polskie Radio, Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego przedstawiają Radioterapia. Reżyseria Xawery Żuławski. Odcinek 11.
Niebo wygląda tak. Wyobraźcie sobie wielkie łóżko, w którym można jeść, ale się nie brudzi, do którego może wchodzić pies, w którym jest zawsze ciepło, przytulnie i jak tylko chcesz, to pojawia się w nim jakieś pyszne jedzenie. W pokoju obok siedzą ludzie, których lubisz i oglądają sobie twoje ulubione seriale i masz szafę na całą ścianę. A przez tą szafę wchodzisz do wielkiego sklepu, w którym możesz sobie wybrać różne piękne ciuchy i na wszystkie cię stać. I tak sobie robisz zakupy, jak masz ochotę, a jak nie, to wracasz do znajomych i oglądacie. Wcinacie różne dobre rzeczy i nikt nie tyje, rozmawiacie sobie, a jak ktoś się zakocha, to zawsze jest no później wiecie co.
No ja tam nie wiem, co jest, jak ktoś się zakocha.
Jest możliwość konsumpcji.
No to ja chyba nadal nie rozumiem, o jaką konsumpcję chodzi. Ja z zasady jestem przeciwnikiem konsumpcji, a tutaj zaczynam się wahać.
Kryspin, jeśli ty spodziewasz się dziecka, a nie wiesz, o jaką konsumpcję chodzi, to ja nie wiem już.
A wiesz, że w Biblii jest napisane, że tylko dziewice pójdą do nieba.
A mogę spytać dokładnie, w której księdze, jaki werset?
Ale Adam, co za różnica, skoro ona tak pięknie się rumieni.
Ja nie wierzę, Nicole, naprawdę? Nicole, spójrz na mnie. O Boże. A więc to fakt, ty nigdy z nikim.
Olga, przecież to nieprawda. No to nie tak, no słuchajcie, absolutnie. On mnie prowokuje i nie wie, co gada ten podtatusiały Kasanowa.
A z której strony ja jestem niby podtatusiały? Ty, młoda.
Kryspin, ja wiem, że ty siebie bardzo lubisz, ale szczerze mówiąc już niebawem przyjdzie taki moment, kiedy czoło połączy ci się z potylicą. Wiesz, że robią ci się zmarszczki?
Gdzie? Gdzie? Zmarszczki? Co oni tutaj z nami robią? Człowiek w godzinę starzeje się o 10 lat. Nicole, daj lusterko, proszę cię, daj, szybko, szybko.
Jakiego używasz podkładu?
Najczęściej używam robionego ręcznie na zamówienie.
Nie, nie, pytam Kryspina.
Co, ja? Ja nie używam żadnego podkładu.
Oj, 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 nie, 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 ja znam się na tych sprawach, nie umknie mi nic a nic.
Co ty insynuujesz tutaj?
Oj, zdaje się, że Kryspin coś się tu rumieni.
Ale śmieszne.
Czy nie mieliśmy rozmawiać o niebie? To taki trudny temat, że cały czas musicie od niego uciekać?
<clears throat> Ja bym chciała, żeby potem była tylko miłość.
A przedtem co? Wyścig szczurów, zmarszczki, starzenie się i ciche dni z mężem? No ładnie. To po co żyć, jak po śmierci ma być tak pięknie?
No właśnie. Po co? Ludzie żyją na tej planecie trochę dłużej niż 100 lat. I wszyscy, którzy żyli wcześniej, tysiące, miliony pokoleń, wierzyły, że nie jesteśmy tylko kawałkiem mięcha.
Jesteśmy czymś więcej. Oni czekali na coś. Wierzyli, że mają dokąd odejść i myśleli o zmarłych jako o osobach, które po prostu żyją gdzieś indziej.
To ładne, ale straszne.
A co w tym strasznego?
Bo właściwie musieli cały czas myśleć o śmierci i tak się bali, że aż chcieli, żeby to było coś fajnego. No, moim zdaniem w umieraniu nie ma nic fajnego.
Tego nikt ci nie powie.
Oprócz Kryspina.
No, z początku jest ciężko, jak się człowiek dusi. A potem, jak to się dzieje samo, to już spoko. Całkiem przyjemnie. Ale powiem wam, że fajnie jest wrócić i sobie tu z wami posiedzieć.
Czyli teraz jesteś szczęśliwy.
Nie no, co za pedalskie pytanie.
<laughs> Chyba podkład nierówno nałożyłeś, Kryspinku.
Nawet jak przed chwilą byłem szczęśliwy, to teraz, jak święta dziewica się odezwała, już mi przeszło. No, i tyle w temacie nieba.
Wystąpili Włodek Dębowski, Mariusz Drężek, Barbara Garstka, Magda Kielar, Jakub Kukla, Andrzej Szopa i inni. Scenariusz Justyna Kowalska, Anna Szamotuła, Jarosław Grzechowiak i Marek Jagielski. Reżyseria Xawery Żuławski. Dofinansowano ze środków Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego.